Ten materiał jest wstępem do kolejnych kroków przedstawiających zasady działania energii seksualnej. Pozwoli nam to w konsekwencji wyjaśnić wiele spraw związanych z budowaniem skutecznych relacji rodzinnych, osiągania życiowych sukcesów, zadowolenia z codziennego życia. W dalekiej konsekwencji będzie też miało wpływ na rozumienie istoty Boga, a nawet właściwej interpretacji rodzimych świąt. Zapraszam.
Powietrze oddechem, ogień siłą mą.
Jeśli podoba Ci się ten projekt, wspomóż proszę fundację na patronite kropka pl ukośnik Sławia. Serdecznie dziękujemy. A teraz zapraszamy do wykładu.
Ziemia moim ciałem, woda moją krwią. Powietrze oddechem, ogień siłą mą.
Rodzina jest środowiskiem wychowania nowych pokoleń. Dwoje ludzi, mężczyzna i kobieta, są włodarzami najważniejszego przywileju, jaki jest. Przywileju dawania życia, którego żadne regulacje prawne nie są, jak na razie, w stanie ograniczyć ani nim sterować. W rodzinie przekazywane jest każdemu nowemu pokoleniu dziedzictwo kulturowe. Tu uczymy się sposobu funkcjonowania społecznego, co pozwala nam w późniejszym czasie odnajdywać się w szerszych zbiorowościach. Od tego, czego nauczy nas rodzina, zależy sposób późniejszego wejścia człowieka w społeczeństwo. W rodzinie nabywamy też wzorców kulturowych niezbędnych do tworzenia własnych relacji w swoich rodzinach. Stosunki panujące w rodzinie, atmosfera codziennego życia obejmująca również organizację życia domowego, codzienny tryb życia jej członków oraz rodziny jako całości mają wpływ na wyobrażenia dziecka o relacjach międzyludzkich, na przyjmowane przez nie postawy i kształtowanie się jego osobowości. Rodzice stanowią wzorzec, który pragnie się naśladować. Przekazują oni dziecku normy postępowania, co ma duży wpływ na późniejsze dostosowanie się potomka do norm przyjętych w większej społeczności. Wartości przekazane w dzieciństwie stanowią filtr do oceny norm i wartości poznawanych w dorosłym życiu. Rodzina przekazuje też nowym członkom społeczeństwa poglądy społeczne i religijne. Tu poznajemy wzory wartości, normy zachowań religijnych oraz uczymy się określonych ról i określonego typu interakcji. Tu też uczymy się świątecznych rytuałów, sposobu świętowania. W rodzinie stajemy się członkami określonej wspólnoty religijnej. Od rodziny zależy, jak wygląda całe społeczeństwo, jakie panują w nim obyczaje, normy moralne, religijne, czy wreszcie osobiste stosunki pomiędzy poszczególnymi członkami społeczeństwa.
Na los świata, na przyszłość ma wpływ wychowanie, a na to silnie oddziałuje system władzy. Czy to dla wygody, czy z przymusu, duży zakres wychowania dzieci został przeniesiony z domu rodzinnego do żłobka, przedszkola i szkoły. System wartości zawsze przekazywany był dzieciom przez opowiadane im bajki. Jednakże obecnie większość bajek płynie nie z ust matki, a z telewizora. Ktoś za rodziców decyduje, czego uczy się dzieci, jakie wartości są im wpajane, jakiej wersji historii się je uczy. Ta wersja ma znaczenie w interpretacji obecnej rzeczywistości, a to przekłada się na postawy wobec procesów społeczno-politycznych występujących dzisiaj i mających wpływ na przyszłość. Bezwzględnie celną uwagę stanowi hasło Akademii Zamojskiej. Takie będą Rzeczypospolite, jakie ich młodzieży chowanie. Jest uniwersalny, niezależnie od kierunku jego interpretacji. Można wywieść z niego morał, że system edukacji jest kluczowy dla przyszłości i prowadzić może zarówno do wzrostu, jak i upadku kultury oraz siły narodowej. Zależy właśnie od tego, jakie jest to młodzieży chowanie, skierowane ku jakim celom. A cele te budowane są przez polityków. Przeciwwagą jest wszystko to, co mamy w polu morficznym odziedziczonym po przodkach. Stanowi dziedzictwo narodowe, które zachowujemy w sercu, a przekazywane jest wraz z przysłowiowym mlekiem matki. Tym mlekiem są wartości przekazywane przez wzorce wynoszone z rodziny, mądrości narodowe przekazywane w bajkach i legendach. Dla przyszłości narodowej najważniejsze jest więc to, kto opowiada bajki dzieciom i o czym. Kto uczy nasze dzieci i czego. David Rockefeller powiedział: założyliśmy i sfinansowaliśmy ruch kobiet, abyśmy mogli opodatkować obie płcie. W ten sposób mogliśmy zmusić kobiety do pracy i przejąć kontrolę nad ich dziećmi. O sile słowiańskiej rodziny w przeszłości świadczy choćby ilość nazw służących do określenia koligacji rodzinnych. Im więcej ich jest w codziennym użyciu, tym szerszy jest zakres osób traktowanych jak bliska rodzina. W kulturze zachodniej w zasadzie używane są tylko określenia matki, ojca, brata, siostry, wujka, ciotki i dziadków, teścia i teściowej. Pozostali są niewiadomej relacji kuzynami. W kulturze słowiańskiej mamy około sześćdziesiąt takich określeń.
Oprócz wymienionych stosujemy na co dzień określeń stryja i stryjenki, braci i siostry stryjeczne i cioteczne. Rozróżniamy koligacje rodzinne po mieczu i kądzieli. Mamy teścia i świekra, mamy teściową i świekrę, mamy wuja i stryja, ciotkę i stryjnę, stryjenkę i wujenkę. Terminy nieścior, szurza, dziewierz, jątrew, zełwa, szur, swak zastąpił dziś jednolity termin szwagra i szwagierki, co świadczy o zrywaniu bliskich relacji rodzinnych. Kiedyś żyliśmy przez wiele pokoleń w jednej okolicy i stanowiliśmy duże społeczności lokalne powiązane silnymi więzami rodzinnymi. Dziś rodzina została zatomizowana. Ten proces udał się tym, którzy go zaplanowali. Teraz jeden z głównych frontów walki o przyszłość jest na polu podstawowej rodziny, czyli małżeństwa i ich dzieci. Wartość rodziny uznają wszystkie ośrodki władzy, politycy i systemy polityczne. Potwierdzają to, prowadząc politykę wzmacniającą siłę i rolę rodziny lub wręcz przeciwną. Paradoksalnie, im jakaś ideologia społeczno-polityczna bardziej uderza w rodzinę i jej rolę, tym większą wartość jej przyznaje. Po co niszczyć coś, co nie ma znaczenia? Po co kopać leżącego psa? Nikt nie chce angażować się w bezsensowne działania. Skoro najwięksi tego świata zajmują głos w polityce rodzinnej, musi coś w tym być. Siła społeczeństwa wyraża się po prostu siłą jej rodzin. Sprawowanie władzy sprowadza się w pierwszej kolejności do władzy nad wychowaniem przyszłych pokoleń. Takie będą Rzeczypospolite, jakie jej młodzieży chowanie. A taki będzie wpływ państwa na wychowanie młodzieży, jak rodzina na to pozwoli. Im rodzina bardziej zatomizowana, im rodzice mają mniej czasu dla swoich dzieci, tym większa sposobność wywierania wpływu przez polityków na wychowanie, czyli kształtowanie wartości i norm wyznawanych przez społeczeństwo w przyszłych okresach. Szanujemy każdy pogląd religijny. Każdy ma prawo do szacunku dla wyznawanych przez siebie przekonań. Żyjemy w świecie dość zmonopolizowanym ideologicznie. Przywoływanie Kościoła katolickiego w tym materiale stanowi jedynie punkt odniesienia. Aby odnaleźć się w terenie, potrzebujemy punktów orientacyjnych, wobec których możemy określić swoją pozycję. Takim punktem odniesienia w każdej dyskusji ideologicznej może być doktryna katolicka. Nadaje się do tego znakomicie, bo jest dość szeroko znana i dokładnie sprecyzowana. Więc nie wspominam tu o niej, by z nią polemizować, a jedynie z tego powodu, że stanowi punkt odniesienia, wobec którego można przedstawić i zrozumieć inne koncepcje.
Orędownikiem silnej rodziny wydaje się być Kościół katolicki. Oczywiste jest, że uznaje on wagę i rolę rodziny i stara się ją wspierać. Jednakże rodziny mają swoje problemy. Nie zawsze idzie wszystko gładko i pięknie. Pojawiają się konflikty i rozwody. Wspierając rodzinę, trzeba umieć wskazać jej skuteczne sposoby funkcjonowania i rozwiązywania problemów. Przykładową rozmowę w kancelarii parafialnej o kłopotach rodzinnych wyobrażam sobie mniej więcej tak. Żona. Mąż mnie bije, nie mogę z nim mieszkać, boję się go. Ksiądz. Ale Jezus za ciebie cierpiał. To twój krzyż i musisz go nieść dla swojego zbawienia. Mąż. Żona nie dba o dom i dzieci, ma kochanka i nie ma czasu dla rodziny. Ksiądz. Cudzołóstwo to ciężki grzech. Kobieto, módl się o wyzwolenie z pożądania, które prowadzi do złego. Szatan wziął cię w posiadanie. Powinnaś być posłuszna mężowi, tak jak Kościół jest posłuszny Jezusowi. Mężczyzno, kochaj swoją żonę, jak Jezus umiłował swój Kościół. Wybacz jej, jak Jezus świętej Magdalenie i módl się za nią. Mąż. Ale ja jej nie kocham. Jest niegospodarna, nieżyczliwa, syczy na mnie za każdym razem, gdy tylko coś powiem. Ksiądz. Ale Jezus za ciebie cierpiał. To twój krzyż i musisz go nieść dla swojego zbawienia. I tak dalej, i tak dalej. Chrześcijański model rodziny opiera się na dominującej roli mężczyzny, posłuszeństwie kobiety i zamiataniu kłopotów pod dywan. Nawarstwiające się problemy przykrywa się poczuciem winy i koniecznością niesienia krzyża w imię wyższych idei. Nie można się dziwić, że w obecnych czasach ani ten model rodziny nie wydaje się odpowiedni, ani sposób rozwiązywania problemów skuteczny. Nie dziwi więc, że coraz więcej ludzi tego nie akceptuje. Akceptować można to, co praktyka sprawdziła i ukazała jako skuteczne. Nauczanie to więc nie zachwyca współczesnego odbiorcy. Tu przychodzi na myśl słynny fragment Ferdydurke Witolda Gombrowicza, który przytoczę dla wyrwania czytelnika z przygnębienia. Nauczyciel Bladaczka na lekcji języka polskiego mówi tak. Hmm, hmm. A zatem dlaczego Słowacki wzbudza w nas zachwyt i miłość?
Wielkim poetą. Zapamiętajcie sobie, bo ważne. Dlaczego kochamy? Bo był wielkim poetą. Wielkim poetą był. Nie roby, nie łuki, mówię wam przecież spokojnie. Wbijcie sobie dobrze w głowy. A więc jeszcze raz powtórzę, proszę panów. Wielki poeta Juliusz Słowacki. Wielki poeta. Kochamy Juliusza Słowackiego i zachwycamy się jego poezjami, gdyż był on wielkim poetą. Proszę zapisać sobie temat wypracowania domowego. Dlaczego w poezjach wielkiego poety Juliusza Słowackiego mieszka nieśmiertelne piękno, które zachwyt wzbudza? W tym miejscu wykładu jeden z uczniów zakręcił się nerwowo i zajęczał. Ale kiedy ja się wcale nie zachwycam. Wcale się nie zachwycam. Nie zajmuje mnie. Nie mogę wyczytać więcej jak dwie strofy, a i to mnie nie zajmuje. Boże ratuj, jak to mnie zachwyca, kiedy mnie nie zachwyca? Wytrzeszczył oczy i usiadł, grążąc się w jakieś bezdenne przepaście. Naiwnym tym wyznaniem aż zakrztusił się nauczyciel. Ciszej na Boga, syknął. Gałkiewiczowi stawiam pałkę. Gałkiewicz zgubić mnie chce. Gałkiewicz chyba nie zdaje sobie sprawy, co powiedział. Gałkiewicz. Ale ja nie mogę zrozumieć. Nie mogę zrozumieć, jak zachwyca, jeśli nie zachwyca. Nauczyciel. Jak to nie zachwyca Gałkiewicza, jeśli tysiąc razy tłumaczyłem Gałkiewiczowi, że go zachwyca? Gałkiewicz. A mnie nie zachwyca. Nauczyciel. To prywatna sprawa Gałkiewicza. Jak widać, Gałkiewicz nie jest inteligentny, innych zachwyca. Podobnie rzecz ma się z nauczaniem Kościoła katolickiego w obecnych czasach. Chciano by może, aby nas zachwycało, aby ludzie szli za nim. Jednak nie zachwyca, bo niczego nie rozwiązuje. Ani nie zapobiega powstawaniu problemów, ani nie pokazuje dróg do ich skutecznego rozwiązywania. Szkoda, że zapomnieliśmy nauk naszych przodków na ten temat. Ludzie nie zmienili się w swojej konstrukcji psychologicznej przez tysiące lat. Zmieniły się zaledwie warunki naszego życia. Emocje jednak i mechanizmy naszego funkcjonowania zostały bez zmian. W dalszych krokach przedstawione zostanie to, co dostaliśmy w spadku po przodkach, abyśmy mogli sami zweryfikować ich nauki w swoim życiu. Prawda broni się sama. Prawdę można poznać w prosty sposób, jakim jest doświadczenie. Nauka przeprowadza doświadczenia, aby poznać reguły, w jakich żyjemy. Tej samej techniki może użyć każdy z nas, doświadczając w swoim życiu wiedzy odziedziczonej po przodkach. Najpierw należy ją jednak poznać, aby potem móc zweryfikować.
Niech nie zdziwi słuchacza fakt, że będziemy nawiązywać w tym do Boga, takiego jakiego poznaliśmy we wcześniejszych filmach krok po kroku. Zgodnie bowiem z drugim prawem Logosu wszystko jest analogiczne, a zgodnie z trzecim prawem wszystko jest jednością i wszystko jest połączone ze sobą. Zapraszam do odbycia z nami kolejnych kroków w podróży poznania naszej własnej etnicznej wiary i nauk z niej płynących. Do usłyszenia w kolejnych kilku krokach dotyczących energii seksualnej.
Ziemia moim ciałem, woda moją krwią,
Niech bogowie darzą.
Ten projekt realizowany jest dzięki zbiórce pieniędzy organizowanej na patronite kropka pl ukośnik Sławia.
powietrze oddechem, ogień siłą mą.
Zostań naszym patronem.
Ziemia moim ciałem, woda moją krwią, powietrze oddechem, ogień siłą mą.